Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis 4, Zielona Wyspa i gramy sobie Joannitami i faktycznie mamy Zieloną Wyspę, proszę bardzo, nawet mamy dwie Zielone Wyspy. Sen Donalda Tuska się spełnia i w poprzednim odcinku podbiliśmy sobie ten Cypr. Mamy niestety jakiś tam drobny unrest, unrest mamy też na Rodos, no ale cóż, ciężko będzie mi przekonwertować obie te prowincje na katolicyzm. Jak widzicie, jest to teraz niemożliwe. Znaczy Cypr jest w sumie możliwy, ale to trochę zajmie. Bez jakiegoś w sumie osiągalnego inkwizytora to jest nieosiągalne. O, tak to można ująć. Mogę wziąć ekonomiczne, ale tego nie zrobię, bo najpierw w sumie przyda mi się administracyjna technologia. No i tak, w sumie czekam też tutaj. Greccy separatyści, kory, dobra, wszystko działa. Stoper start. Przed chwilą nagrywałem Ottomanów i trochę już mam w sumie zdarte gardło, ale to luzik, w sumie arbuzik. Jakaś wojna drobna, to Wenecji. Obrona Krety, okej. Wszystko jest w porządku, ja już wychodzę powoli na plus. Już nie muszę się martwić o to, że nie mogę utrzymać pełnego force limitu i pełnego naval limitu. Co my tutaj mamy? Możemy zmniejszyć autonomię na Cyprze, ale zwiększyć przez to local unrest. Co w sumie by mi pasowało, bo chciałbym, żeby wybuchł tam w końcu bunt, bo wybuchnie tak czy tak. Tak więc zróbmy to. I właściwie powołam chyba dodatkowy oddział na tę okazję. Tak jest. Stabilność na 3. No i fajnie, mam plus 3 do stabilności. Mógłbym w sumie przekonwertować Cypr już tak w miarę luzem. Znaczy 0,9 to nie jest tak dużo w sumie siły. Trochę by to trwało jednakowoż. Ale nie jest to niemożliwe. Tak. Dobra, przerzućmy tą jedną łódź. Niestety boję się, że te mameluckie 20 zaraz zniszczy te moje parę. Czy mogę jakoś wypisować? Nie mogę. Jeszcze nie. Ale jestem już na dobrej drodze. Czy mogę już wypisować? Jeszcze nie, ale jestem na dobrej drodze.
No okej. Szybki przerzut jednego oddziału. Wracaj do siebie. Cypr jest częścią naszego kraju. Świetnie. O fuck, jestem na limicie, zapomniałem. Jeszcze nie mogę tego wziąć, więc sobie podwyższę tutaj. Nie, nie podwyższę. Nie podwyższę, bo jak podwyższę, nie będę mógł przekonwertować. W sumie i tak już ciężko mi jest przekonwertować. Dobra, kij z tym. Biorę od razu to. Na razie nie będę się w to bawił. No. No i tak sobie teraz w sumie poczekam. Przyda mi się jeszcze jedna koga. Właściwie to dwie i zrobię sobie oddział 10 ludzi. Jedna niech będzie wolna, żeby ta się mogła jakby co wycofać. W razie czego. No i dobra, mamy luki. Jeszcze nie. Teraz już powinni być gotowi. Dalej nie. O jeny, ile rzeczy. Dobra, po pierwsze, nowy Grandmaster 453. Mua, kochany. I wybieramy sobie nowego tego. No to biorę chyba Papal Protige 231, może umrze. Jest nadzieja. Dobra, tutaj rebelianci pokonani. Łódź się niestety nie robi, więc tutaj trzeba będzie to jakoś inaczej rozwiązać, bo ile jest tutaj oddziałów? 7. Czyli co najmniej 8 potrzebuję z dobrym atakiem. 0,4 szoku, dobry jest. Ile będzie się robiła koga? 480 dni. Może wystarczy. Ok, White Peace. No i to już przynajmniej mam z głowy. Mogę wysłać na Cypr, ale to dużo zajmie. Długo, długo, długo. Administracyjna. Jakby był tańszy ten. Ech. O, Missionary Strength plus 0,5. To powinno też trochę pomóc. 111 miesięcy to też dalej dużo. Ale już jest blisko. Już jest blisko. Jak długo będzie się robiła ta jedna łódź? Sporo. Zerwała ze mną sojusz Wenecja, no <laughs> oczywiście, że tak. A, bo chcą Cypru, no tak, zawsze się tak dzieje. Ale myślę, że teraz już nie są zagrożeniem.
Dobrze by było przejść na to prawosławie, bo ja tego nie przekonwertuję za Chiny. Albo przynajmniej wyższą technologię będę potrzebował po prostu. A żeby dostać wyższą technologię, to trochę trzeba pograć, a ten cały czas raczej nie działa na moją korzyść, bo oni często wybuchają, ci rebelianci. Już jest 14%, zaraz, zaraz mi padnie, no. No i padło Rodos. I 10 lat separatyzmu, oczywiście. Separatyzm plus 5, no świetnie. Dobra, momencik, morale odnowione, wszyscy gotowi. Spokojnie. Panujemy nad sytuacją. Łyk herbatki. Jestem w ogóle jeszcze przed śniadaniem, więc mogę nie myśleć racjonalnie. Dobra, 9 na 7. Szanse są spore, też dlatego, że mamy gościa 0,4, więc teraz módlmy się wszyscy. Jak się nie uda, to... No, uda się. Dobrze. Koleś 4 szoku, nie mieli szans po prostu. Nawet schodząc po prostu z łodzi, to jest jednak za duża przewaga. Co robimy? Jak ci ziomkowie się skończą, to spróbujemy zrobić ten mój trik. Chociaż nie, nie będzie triku, bo mają Rebel Uprising zmniejszony przez Recent Uprising minus 20. No właśnie. Albania zaraz znowu będzie wolna, oni znowu ją podbiją. No to jest Wenecja. No Wenecja w 10 słowach. No i Mameluki właśnie dostają od Ottomanów. Ottomani są zbyt potężni w tym momencie. To jest żenujące. Żenujące po prostu. Ja tych Ottomanów nie zatrzymam. Jeśli by chcieli mnie zaatakować, to będzie słabe. No ale cóż, nie dostaję kompletnie żadnych pieniędzy. No tak, bo przecież Rodos nie należy już do mnie. No, już należy. Teraz zobaczmy, gdybym wysłał na Cypr, zmniejszył na 0. Czy coś mi tutaj będzie chciało wybuchać? Orthodox Zealots, jeszcze nie. No dobra. No to w sumie będę tak powoli. Ile to potrwa? 91. 10 lat. Kawałek czasu. Jakbym w sumie wyrzucił tych dwóch. Tego tutaj dał. Zmniejszył maintenance. Jest! Mamy misjonarza! Ale fajnie. Ej, patrzcie, i nawet Rodos się uda. O, ale fajnie. Dobra. To już będą tylko 2 latka. 10 prestiżu. Nie będę marnował żadnych punktów na to.
O tak. Tego mi brakowało, wiecie? Tyle razy rolowałem tego inkwizytora i nie mógł wypaść, a teraz się udało. No i dobrze, no. No co ja mogę powiedzieć? No cieszę się. Inflacja czy ten? No oczywiście, że to. Dalekosiężnie, no już w sumie mamy sporą inflację. Trzeba będzie o tym pomyśleć. Ale w sumie fajne jest to, że ekonomicznie nam będą zmniejszały inflację, więc to jest fajne. Mogę mieć w sumie więcej łodzi, bo dużo za nie nie płacę. Na razie nie będę tego brał. Wezmę sobie idee jakieś dyplomatyczne, może maritime, żeby mieć lepsze łodzie. Dobra. Jak tam idzie? Już prawie połowa, już połowa praktycznie. Świetnie. No to teraz trochę, tylko poczekam, aż się przekonwertują te dwie prowincje. No widzę, że mameluki już padły totalnie. No jest oblegany Kair. Już tylko jest kwestia czasu, co się stanie w tym momencie. Jak tam Austria? Austria mnie niespecjalnie lubi, ale zacznie. Zacznie, bo ja tak mówię. No i Syria padła. Tak, polepszajmy sobie relacje już z Austrią. Trzeba w końcu zacząć. Merkantylizm zawsze ok. Mamy już 12%, czyli plus 24% do modyfikatora. Ok. Technologia wreszcie. Już jest bardzo niska w sumie. Jeśli chodzi o to, dobra. Technologia też. No i weźmy jakieś dyplomatyczne. I w sumie chyba to będzie albo maritime, albo trade. Trade w sumie. W sumie byłby dobry, bo Cypr jest bardzo ważnym ośrodkiem handlu. Kreta również. I jakbym to wszystko pchał do Konstantynopola. Ale problem w tym, że ja nie mam zamiaru kraść od Ottomanów, a ja mam zarabiać na Ottomanach. Po prostu podbijając ich, tak więc myślę, że Maritime będzie dobry. Yearly Navy Tradition rocznej, zaraz będzie Light Ship Compatibility. I mam już pierwszą ideę Fort Defense plus 25%. No to jest zawsze przydatne. Co my tutaj mamy? Jedną barkę. Czy mi się opłaca ją wysłać tam? Moment, zwiększę maintenance na maksa.
Wow! To podniesie nam o 0,39. No to bierę. W sumie jeszcze nawet ze dwie takie. Trzy. Niech stracę. I Cypr jest w końcu katolicki. Nareszcie. Teraz Rodos. Ach, jak to ślicznie wygląda. Greek Catholic. Ślicznie. I Kreta już też została przekonwertowana przez Wenecję, która znowu mnie kocha. A, ty głupia Wenecja. Czekam, aż w końcu Austria zaatakuje Wenecję, bo to jest po prostu kwestia czasu. A jak już zaatakuje, ja ruszę o Kretę. I mając Kretę, w sumie mógłbym jeszcze wziąć Negropont. Negropont też jest ważny, jeśli chodzi o Konstantynopol. Moment, moment, moment. Konflikt. Mógłbym dostać devotion i jeszcze zmniejszyć autonomię na Cyprze. Ale ona dosyć szybko schodzi, zauważyłem. Z 0,15 i 0,5 i 0,10. No to jest strasznie dużo. A, przepraszam, policzyłem niepotrzebnie. Schodzi o 0,15 tylko. Więc w sumie mógłbym wziąć administracyjne punkty. Albo zmniejszyć tutaj leciutko autonomię i zyskać trochę devotion. Oto jest pytanie. Chyba pójdę właśnie w devotion, bo w sumie te punkty w 5 miesięcy zarabiam. Tak? Mam ich sporo, trzeba przyznać po prostu. No trzeba przyznać. Więc jest dobrze. No. I tak się żyje powoli na tej wsi. Gdzieś po drodze jeszcze religijne trzeba będzie wziąć. Przekonwertował Kesrię, Kastorię. No szkoda. <laughs> Dobra. Czy coś mogę tutaj wybudować w sumie? Nie opłaca się. Opłaca się. O, to trzeba będzie zbudować. Shipbuilding time, local ship cost, ship repair. I to też będzie dobre. O, Pierre d'Aubusson. Tak. Tak, pojmanie brata sułtana i pieniądze czy devotion i influence. Wyślę do kogo? Węgry w sumie? Wenecja? Oba dają tyle samo, ale różnie, jeśli chodzi o sojusznik. No, to będzie dobre, mając za sojusznika Węgry. Tak więc do Węgier wysyłamy. I Węgry teraz zgodzą się na sojusz. Świetnie. Jeszcze nam za to zapłacili. Lepiej być nie mogło.
Dobra. I pływajcie po tym Konstantynopolu, skoro to faktycznie aż tak dobrze działa. 0,44, 0,55. O nie! Nie! Najlepszy Grandmaster, jakiego miałem do tej pory, umarł w tym momencie. No to jest straszne. 424 nie jest zły, ale w momencie, kiedy mamy już dyplomatyczne idee, no to dobrze by było, żeby był jednak. No kurczę. Kurczę. Trzeba będzie tutaj w końcu załadować w te militarne, no bo to jest żenujący po prostu ten poziom. Mniejsza z tym. Co my tutaj zrobimy? Mógłbym w sumie trochę prestiżu zgarnąć, ale szkoda. Polecę chyba na stability. To jeszcze trochę zajmie. Polepszę też w sumie relacje z Papal State'em. To mi zwiększy mnożnik. Dobra. Ile w sumie płacę za to? Sporo. Więc tutaj damy move ball i to już powinno trochę inaczej zadziałać. No i misjonarz jest, tak więc też to inaczej. Trochę pracuje. Fortów w sumie nie potrzebuję, damy sobie na Rodos. Nie mogę teraz zbudować na Rodos. Na Cyprze ile mam miejsc? Jedno jeszcze. Jedno miejsce na Cyprze. Dobrze by było jednak doki, które już niedługo w sumie też będą. Po tej technologii, za 5 lat. No to jest ciężkie. 5, 5, 6 punktów zarabiam. To nie jest dużo, to jest bardzo mało. Zarabiałem 2 razy więcej na poprzednim ziomku. Uff. Ale niestety życie pisze nam inne scenariusze, niż byśmy chcieli. Tak bym to określił. Na szczęście mamy sojusznika Węgry, który chętnie by w sumie zaatakował Wenecję. Nieprawda? Prawda. Bardzo, bardzo prawda. Ottomani mnie jeszcze bardziej nie lubią i ja nie lubię Ottomanów. Nie lubimy się tak nawzajem. I to jest okej. Nikomu to nie przeszkadza. A zaraz będziemy mieli katolickie Rodos. No. No. Reform Desire jest spory. Się zastanawiam, co by się stało, gdybym przeszedł na protestantyzm. Pewnie... O nie, Trade Efficiency National Tax Modifier na 10 lat. Albo stracić stabilność i 14 dukatów.
No trudno. Będzie trochę mniej przychodu. Zobaczmy o ile. O 0,2, czyli nie tak dużo. No i dobra, udało się. Przekonwertowany Rodos. Przekonwertowany Cypr. W sumie wszystko już prawie oprócz Korfu. Korfu jeszcze się nie przekonwertowało. Co możemy wziąć za misję? No tylko prestiż, którego w sumie raczej nie osiągnę, więc nie będę brał tej misji. Albo wezmę i kanceluję. Dobra. Misjonarz, w sumie zostawię go sobie. Może się jeszcze kiedyś przydać. To co? Kreta. Fabricate claim Kretę. Negropont w sumie zgarniać to by była taka furtka dla Ottomanów. Ottomani w sumie najłatwiej mieliby atakować właśnie przez Negropont. Tędy mogliby wejść. No ale cóż, w sumie chyba nie mam innego wyboru. Jeśli chcę przeżyć, muszę coś podbijać. Mameluków raczej nie ma większych szans, bo zaraz przyjdą tam też Ottomani, oni zawsze mają misję, że dostają claimy na to wszystko. Oha, dostali claima na Kretę. Akurat to, co chcę podbić. Dzięki. Jeśli Ottomani zajmą Kretę, to jestem w dupie. Inaczej się tego nazwać nie da po prostu. Mogę coś wybudować taniej. O kilkanaście dukatów, czyli mógłbym w sumie i tutaj, i tutaj dać shipyardy, które są bardzo użyteczne, więc tak zrobię. No, claim zaraz będzie. Mam w sumie mało tych łodzi, a dobrze by było, żeby Wenecję też coś innego zaatakowało. Węgry na pewno zaatakują Wenecję. Kastylia nie dołączy się do Wenecji. Ile Wenecja ma łodzi? Navies. Total. Venice. 33 galejki, serio? 50 łodzi, to jest dużo, strasznie dużo. Może zdążyłbym przerzucić na Kretę moje wojsko. No ale bez fortów ciężko byłoby to utrzymać. Ale w sumie Węgry by tam poszły, zniszczyły armię, zaczęły oblegać na przykład Dalmatię czy Istrię. No jakbym zrobił szybką akcję. Akcję, reakcję. Dobra, spróbujmy. Armia na maksa, wojsko, łódki. A no tak, zapomniałem, że jak move ball to... No nie, jeszcze stabilność straciłem. Jak move ball to się niszczą łodzie.
Dobra, nie, muszę zrezygnować z Inkwizytora, bo nie zarabiam już takich pieniędzy jak wcześniej. Dobra, wbijmy na te 100% i dopiero. Może w sumie spróbuję... Nie, no dobra. O, Global Ship Repair plus 20%. Zawsze coś. No, miałem oszczędzać na ideę. No fajnie, zapomniałem. Znaczy na technologię, nie na ideę. No to trudno. Będę miał szybciej ideę, to szybciej wszystko będzie. Dobra. Atak o Kretę wezwij sojusznika. To nie, to w sumie jeszcze wrzucę tutaj wojsko, będzie szybciej. I teraz. Wezwij sojusznika. Atak. <gasps> Fuck, on ma tutaj 18 łodzi. Uciekaj. Uciekaj. Nie. Było blisko. Gdzie są jego łodzie? A, zrzuca 4000 na moje 9, ok. Ojej. Co to było? Co to było? Czy ja byłem ślepy? Naprawdę, że tam stoi 14 galejek. Mam nadzieję, że Węgry coś więcej tutaj zdziałają, bo no jak ja stąd wyjdę teraz? Jak on tutaj stoi tymi 20. Będzie tutaj pewnie pływał nimi. Ach, mein Gott. Stop the man. 9, 10 devotion? No jasne. Dobrze jest mieć dobre devotion. Dobre modyfikatory to daje. Oby mi nie zrzucił wojska na Cypr. Tylko o to proszę. No i stanął tutaj oczywiście 26. No i tyle. Ale zrypałem to. Strasznie. Jeśli Austria teraz nie wejdzie do akcji. Nie wejdzie do akcji. Węgry na szczęście coś tutaj grają. Ej, dobra, odpłynął. Walczy tam. To jest szansa. Szybko. Niczym wiatr. Krocz, pączku, krocz. Jest! Weszło. Dobra. Teraz łodzie, uciekajcie szybko do Rodos. No nie, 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 nie. Uciekaj! Dobra, straciłem barki, które i tak były bezużyteczne prawie, że. Jest Kreta zdobyta. Teraz będę na niej stał i tyle.
No i będzie ticking war score. <sighs> Już myślałem, że się nie uda. Już myślałem, że popsułem tak prostą akcję. Naprawdę. <laughs> Ale na szczęście w porę weszła Mantua? Tak. Nie. No tak, to Mantua. Jeszcze Genua zaatakowała. O trade war. No, nieźle. Wszystko oblegane. Wenecja już mam medium. Oddaj tą Kretę po dobroci. Dobre wieści, stability +1. No świetnie. Faktycznie dobre wieści. Będzie można w sumie porobić jakieś galejki. To by było dobre. Mając te trzy wyspy, no już praktycznie mam najważniejsze. Mam podstawy praktycznie gry. No Wenecja ma pod kontrolą jeszcze tylko i wyłącznie swoją stolicę, więc... No cóż. A, i jeszcze Negropont, zapomniałem. A żeby tam przejść, musiałbym pokonać te 6 galejek, których nie mam szans teraz pokonać. Więc to jest słabe. Czekam, aż Wenecja zmieni zdanie i odda mi Kretę. Dobrze by było w sumie wziąć jeszcze warrepki. To jest bardzo dużo pieniędzy. Wenecja jest jednym z najlepszych. <gasps> Jest! Umarł! Tak! Tak się nie cieszyłem, jak ktoś umierał. Od dawna, naprawdę. Dobra, wybierzmy sobie następcę i kończmy ten odcinek, bo się przedłużył. Albo wiecie co? To będzie nutka tajemnicy, tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo, tak więc trzymajcie się, cześć!